Dzień dobry, dzisiaj wam pokażę, co zakupiłem w karpiowej chacie. Mamy tutaj główki jigowe od Kamastu. 3-gramowe i 2-gramowe. Tu mamy gumy. No, mamy tutaj takie duże gumy, kanibale duże. Znaczy duże, no. No, też na szczupaka. 9 cm. Mamy takie dwa. Mamy dwa takie czerwono-białe kanibale. One mają po 6 cm. Dwa takie zielone, też po 6 cm. W ogóle one były po 3 zł w naszym, no w sklepie karpiowej chacie. Takie kanibale. Mamy takie, nie wiem jaka to jest chyba od Mikado. 5 cm. Nie wiem jaki model. No takie o kolory. To nie wiem skąd to się wzięło. No i co mogę powiedzieć? Do widzenia. Miłego dnia życzę.